Cześć, witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze. Dzisiaj kilka tematów takich bieżących, co się dzieje. Wczoraj wiadomo, mówiliśmy o tym w poniedziałek, obniżka stóp procentowych 50 punktów. To było coś, co się wszyscy mniej więcej spodziewali tego. Więc tak to wygląda. Co to w ogóle znaczy, jeżeli nie wiecie lub jesteś nowy w temacie, co to znaczy, zaraz tak pokrótce powiemy sobie o tym. Jak reagują rynki na takie tematy, również spróbujemy sobie o tym delikatnie powiedzieć. Do tego aktualizacja, co tam u mnie w moich trade'ach i takie podsumowanie wczorajszego spotkania, które mieliśmy na Twitterze, o którym wczoraj tutaj pisałem. Mieliśmy taki Twitter Space, Hexymalista zorganizował i tutaj rozmawialiśmy o Xenie, o X1 i takie coś tam pokrótce, takie jakby troszkę dodatek, co tam u Pulsechaina i jak to wszystko z dwóch stron wygląda. Ale zaczynając od samego początku, więc zacznijmy od początku. Volatility is our friend, czyli wahania cenowe są naszym przyjacielem. Więc jako trader wahania cenowe jak najbardziej są naszym przyjacielem. Jeżeli chodzi o obniżkę stóp procentowych, to jest takie, wiecie, to jest takie, wydaje by się, że wiadomo, o co chodzi, ale krótkoterminowo, w dzień, dwa, kilka, że tak powiem, tygodni po, to jest takie na dwoje babka wróżyła, jak może reagować rynek. Długoterminowo sprawa jest bardzo prosta. Jeżeli mówimy o dodatkowych pieniądzach w obiegu, to w tym momencie wszyscy hodlerzy, którzy mają w rękach fiaty, są, że tak powiem, rozpłynniani, ich fiaty mają mniejszą wartość, a wszystkie aktywa rosną w cenie. Więc tak to wygląda. Wiadomo, plus, minus, góra, dół, to już jest takie tygodniowe wahania cenowe, to są dzienne wahania cenowe, godzinowe wahania cenowe, tak jak na Bitcoin. To jest normalne, to jest taka reakcja. Ok, teraz tu ktoś chce zrobić ruch, to jest świetne, ale długoterminowo to oznacza jednak aktywa będą rosnąć w cenie. Więc to możemy sobie przyjąć jakby za taki nasz wskaźnik. Co chciałem powiedzieć również, to jest to, że no niestety moje niektóre trady, ostatniego trade'a tutaj na Bitcoinie zdjął mi stop loss. Zostałem tylko z jednym trade'em w tej chwili i jest to Ethereum, jak widzicie. Niespecjalnie wielka pozycja na 4 Ethereum, więc Ot taka pozycja i tutaj właściwie gdzieś tu zaczyna być w tej chwili to na plusie. Tak to wygląda, więc wszystkie moje dwa trady, których wyszły na plusie, ten trzeci, który wychodzę na plusie. I teraz jeszcze jedną rzecz bardzo ważną, którą chciałem powiedzieć i to jest coś, co wiele osób jakby pomija w swoim toku myślenia. Ok, tutaj Shazam napisał, wahania cenowe to woda na młyn dla naszych likwidacji. I teraz ja rozumiem, o czym mówi, tylko że tutaj trzeba zrobić malutką korektę. Malutką korektę. Otóż zbyt duża dźwignia jest wodą na młyn dla naszych likwidacji. Dźwignia to jest coś, co stawia jakby w ryzyku nasze pozycje, czyli to, co robimy. I to jest w nawiązaniu właśnie do tego, że długoterminowo w jaki sposób to się rozgrywa, to już wiemy, to już będziemy wiedzieć. A krótkoterminowo wstawianie shortów, longów na dużej dźwigni, próbowanie wykorzystać to wahnięcie cenowe, do tego potrzeba już, że tak powiem, troszeczkę więcej doświadczenia i pewności tego, co się robi i dlaczego się robi. Więc jeżeli ktoś się wykłada na tym, to jest tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ jeszcze nie wie, o co tutaj chodzi i postawił, bo tak myślał, a nie stawiamy dlatego, że tak myślimy, tylko dlatego, że coś widzimy lub coś wiemy, lub jesteśmy przekonani i mamy plan na to, więc obstawia i w taki sposób potem się nagle wykłada. Więc okej, mamy wahnięcie w dół, górę, w dół, w górę, jak widzicie. Zobaczcie, 2400, 2250, 2400, 2250, 2400, tak teraz to Ethereum się waha. Jeżeli chodzi o Bitcoina, tam jest troszeczkę podobnie, więc w taki sposób to wygląda. Aczkolwiek, jeżeli popatrzymy długoterminowo, to kierunek jest jeden. Teraz jest jedna mała rzecz i teraz nawiążę do tego, co wczoraj mieliśmy. Tutaj jeżeli chodzi o nasze wczorajsze spotkanie na Twitterze, to Heksymalista wrzuci gdzieś tutaj ten cały przebieg tego spotkania. I jest jedna ciekawa rzecz, którą dotknęliśmy na samym właściwie końcu naszego spotkania i to jest również w nawiązaniu, Heksymalista tego dotknął, potem to tak umknęło, więc ja chciałem do tego wrócić. To jest również nawiązanie do tego, do tych wahań cenowych i do tego, w którą stronę idziemy i dlaczego. Otóż, gdy otworzycie sobie wykres S&P 500 i zobaczycie na ten wykres na przełomie ostatnich 20 lat, to wtedy zobaczycie, że od momentu, kiedy Bitcoin wystartował, czyli od momentu poczęcia Bitcoina aż do teraz, właściwie możemy sobie ten wykres szybko znaleźć, poczekajcie.
Ok, więc mamy tutaj ten wykres i znajdźmy tutaj jakiś wykres, o choćby ten. Ten dobrze tutaj pokazuje, zobaczmy, czy możemy go otworzyć jako grafikę. Ok. Od momentu, kiedy Bitcoin wystartował, pięknie pokazane, 2019, teraz mamy 24, więc lepiej by było, jakby był 24, ale nie widzę tutaj. Ale jesteśmy wyżej, jakby nie było. Ten. No dobra, nieważne. Tak czy inaczej, od momentu, kiedy Bitcoin wystartował, do dziś, jeżeli chodzi o rynki tradycyjne, to mamy jedną wielką hossę, czyli cały czas idziemy w górę i w górę i w górę. I tak jak wczoraj mówiliśmy sobie tutaj, i hexymalista fajnie tam dotknął tego tematu, gdzieś to już za późno zaczęliśmy o tym mówić, więc ja tylko chciałem zwrócić na to uwagę i nie rozwijałem. Pomiędzy takimi małymi cyklami, i zobaczcie, tutaj mamy małe takie cykle, widzicie, małe cykle, mamy jeden wielki cykl. I kiedyś robiłem tutaj moją tablicę Gmocha, ale spróbujemy zrobić ją raz jeszcze szybko, ponieważ to jest ważne specjalnie do zastanowienia się nad tym, kiedy kupujemy, kiedy sprzedajemy długo, długoterminowo. Nie takie, wiecie, cykliczne, nie takie, powiedziałbym, związane z cyklami bitcoina, czy w ogóle, czy krachami na rynku, ale kiedy długoterminowo. I wygląda to tak. Ok, włączymy sobie tutaj jakiś pędzel, dobra. A więc mamy cykle, to jest, o to nie, jak tu się rysuje, żeby to było tamto. A więc w takich cyklach właśnie, o, to są powiedzmy cykle długoterminowe, nie? A więc w takich cyklach oczywiście musimy pamiętać, że mamy tak zwane minicykle, a więc takie o. To są minicykle w dużym cyklu. I tak dalej, i tak dalej. I tutaj będzie tak, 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 tak. Więc pomiędzy tymi minicyklami jest jeden długi, długi cykl. Więc pamiętając to, w tym momencie, od momentu poczęcia Bitcoina do momentu, w którym teraz jesteśmy, jesteśmy, powiedziałbym, na takim cyklu. I nie wiadomo, w którym miejscu tego cyklu jesteśmy. Możemy tylko i wyłącznie przypuszczać, czy jesteśmy tutaj, czy jesteśmy tutaj, czy jesteśmy już prawie na górce. To dopiero, że tak powiem, przypuszczamy na podstawie tego, co się dzieje w makroekonomii. Ale ogólnie warto wiedzieć o tym i do tego podchodzić z taką rezerwą typu ok, wiem o co chodzi, mogę korzystać oczywiście z minicykli, czyli nie wiem, czteroletnich cykli Bitcoina, mogę korzystać z powiedzmy miesięcznych cykli wiadomości i tutaj, że tak powiem, tu będą jeszcze następne wahania cenowe, albo powiedzmy tak zwany hodl, kupuję i trzymam bitcoina, albo kupuję bitcoina tutaj powiedzmy 2010 rok na starcie, lub też na przykład, nie wiem, 2019 rok, jakkolwiek, ale wiedząc, w którym momencie cyklu jest i obserwując, co się dzieje ogólnie, to wtedy możemy, że tak powiem, zadecydować, w którym miejscu chcemy, że tak powiem, pozbyć się cokolwiek mamy w rękach. Jak słyszymy o tym, że Buffett sprzedaje tam wszystko i że ma największą kupę kasy, gotówki, jaką miał kiedykolwiek i tak dalej, to prawdopodobnie gdzieś jest z tym to wszystko związane, z tym, że patrzy na tą ekonomię, patrzy na to, co się dzieje i kompletnie mu się to nie klei, nie trzyma się kupy, więc kombinuje, myśli, próbuje się pod to ustawić. Więc nie ma szans, aby kryptoświat nie zareagował, jeżeli tradycyjny świat zareaguje. Więc o tym warto pamiętać. To tak na marginesie tego wszystkiego, co chciałem powiedzieć. Jest to coś, co warto sobie, w którą stronę warto podrążyć temat. Szczególnie jeżeli mówimy o, wiecie, o kupowaniu i trzymaniu, o kupowaniu i trzymaniu forever, czyli na zawsze i tak dalej. Bo owszem, ten cykl powiedzmy wróci, nie? Ten cykl, ja nawet jak tutaj będziesz leciał w dół, to on wróci, ale jeżeli to będzie na przykład 2000, nie wiem, 40 rok, czy nas to jeszcze interesuje i czekać następne, nie wiem, 20 lat, czy po prostu to już my będziemy, że tak powiem, po drugiej stronie. Wszystko to jest w tym miejscu. Chcemy się załapać, gdzie nasz, że tak powiem, nasz przedział życiowy jest, gdzie żyjemy. My jesteśmy, powiedzmy, stąd dotąd żyjemy i coś w tym stylu, no bez przesady, 10, 40, trochę mało. No ale dobra, <laughs> powiedzmy, nie? Stąd dotąd, nawet jeżeli już, to stąd dotąd mamy takie konstruktywne działanie, bo tutaj chodzimy do przedszkola, tu chodzimy do szkoły, tu zaczynamy coś działać, tu byśmy chcieli właściwie wykorzystać ten moment. Jak ja jestem sam zachwycony swoją sztuką, jak ja to wszystko tutaj rysuję, to jest tak transparentnie, przeźroczyście zrozumiałe, że można, ja bym nawet, można głos wyłączyć i patrzeć na to, co ja tu rysuję i byście wszystko rozumieli.
Dobra, koniec żartów. Więc tak to wygląda z mojej perspektywy, więc volatility to jest nasz przyjaciel, jeżeli chodzi o trading i świetnie się traduje te wiecie, te cykle, te spadki, te wzloty, ale w tym samym momencie powiedzmy i kumuluje, kumuluje coraz więcej, cokolwiek, kumulujemy więcej Ethereum, kumulujemy więcej Bitcoina, ale w tym samym czasie obserwując to, co się dzieje, ok, obniżka stóp procentowych, następna, co będzie? Kiedyś mówiłem dawno temu w jednym z moich materiałów w Bessie powiedziałem, ok, jeżeli zobaczymy, że zaczyna być frrr, to znaczy, że będzie również u nas odreagowanie rynku w tym kierunku. Więc na to wszystko wskazuje. Na to wszystko wskazuje. Trading ogólnie, tradowanie i powiem Wam, że łapanie tutaj tego sensu w tym wszystkim sporo człowieka, że tak powiem, układa mu dużo puzli w głowie, jak to wszystko funkcjonuje i jak to działa. Nawet jeśli, i tutaj nie trzeba tradować dużymi kwotami, tu nie trzeba nawet tradować, że tak powiem, żeby na siłę z tego się utrzymywać, czy coś w tym stylu. Wystarczy, że tradujemy, mając w głowie tą myśl, że czekaj, to tak to działa, ok, masz tą swoją stówkę, masz tą swoje, nie wiem, ileś tam, masz to swoje pół Ethereum czy cokolwiek, co możesz sobie pozwolić, aby rynek poznawać, to jednak jest coś. To jednak dużo, dużo mnie nauczyło to. Powiem tak po sobie i po tych latach, i po tym, kiedy człowiek analizuje dlaczego, co i tak dalej. Więc warto o tym pomyśleć. A tak przy okazji to będzie następny World Series of Trading. Czekaj, World Series of Trading, tak, Competition, czyli będzie znowu ta rozgrywka tradingowa roczna. Ja zarejestrowałem naszą grupę, czyli xgrosz Team, czy tam Trading z X Groszem i będziemy jak co roku walczyć o jak najlepsze rezultaty. Także wkrótce, jak wszystko zostanie zaakceptowane, wrzucę Wam link do tego i byłbym zaszczycony dla wszystkich, nawet tych, co zaczynają trading, żeby dołączyli do mnie. Bybit to jest giełda, na której to będzie się działo, więc jeżeli nie macie konta na Bybit, pod spodem link do Bybita, zakładacie konto i jesteście gotowi. Wtedy będzie ten konkurs, będziemy widzieć, będzie ten turniej, będziemy widzieć swoje procenty nawzajem, będziemy widzieć, jak to się rozgrywa na żywo każdego. Więc to jest co roku mamy takie coś i powiem Wam, że sporo się można dowiedzieć o sobie, jak i też o innych. Tamtego roku, nie wiem czy pamiętacie, było tak, że miałem już ponad 100%, potem spadłem, potem w końcu wylądowałem gdzieś tam na trzecim miejscu w naszej drużynie ze 100%, coś w tym stylu. Więc warto, zobaczymy.
Ok, żona mi tu przerwała telefonem. Tak, kolor paznokci, długość rzęs i te sprawy też jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o życie rodzinne. Dobra, wracając teraz do następnych tematów, o których mówiłem, a więc o tym właśnie między innymi rozmawialiśmy wczoraj pod koniec naszego spotkania na Twitterze, które było. I powiem Wam, że było całkiem fajne spotkanie i ja, prawdę mówiąc, więcej słuchałem niż się odzywałem, ponieważ naprawdę wiele ludzi tutaj ma wiele rzeczy śledzi na bieżąco i wie, co się dzieje. Jednym z takich głównych tematów, o których wczoraj rozmawialiśmy, to był właściwie XEN oraz startująca sieć X1, wszystko z stajni, w cudzysłowie, Jacka. A więc jest parę osób u nas w społeczności, które się tym interesują, które mają w tym temacie większą wiedzę i mają na bieżąco, są na Telegramie, śledzą, co Jack mówi, patrzą, co się dzieje. Tu nawet jeżeli chodzi o Twittera, to możecie śledzić Piotr Celejewski, nawet ma stronę zen.com.pl, gdzie i możecie z nim rozmawiać, możecie tam na Telegram się dołączyć i wiedzieć o tym, co się dzieje. I powiem wam tak, sporo można było się dowiedzieć o tym, co się dzieje, na jakim etapie jest X1, czyli sieć, którą Jack chce wypuścić, o co chodzi z tokenem XEN, gdzie jesteśmy w całym tym jakby gotowości startu sieci, tak plus minus. Jedni mówią, że nic nie wiemy, może drudzy mówią, że już wiemy przecież wszystko, jedni mówią, że nic nie możemy zrobić, drudzy mówią, że przecież wszystko możemy zrobić. Ja to wszystko rozumiem, bo ja po prostu patrząc na to w ten sposób, ja to w tej chwili jakby segreguję sobie z mojego podejścia z zupełnie innej strony, ze strony znowu doświadczenia i trochę mi to przypomina moment, kiedy właściwie mieliśmy start sieci PulseChain i było dosłownie tak samo. Krótko mówiąc, zajmuje to czas i stare dobre hasło Ryśka, czyli Richarda Harta, który w tej chwili mógłby dosłownie powtórzyć Jack Levin, który startuje z siecią X1, software is hard, czyli to nie jest takie proste. Ja wiem, u nas, w naszej społeczności panuje przekonanie, że można to zrobić na kolanie, w 2 minuty, za 2000. To jest, ja to rozumiem. Ale tak serio, to nie, to nie jest takie proste, jakby się wydawało. I jeżeli nawet chodzi o PulseChain, nawet w tej chwili ciągle są aktualizacje do sieci PulseChain, gdzie na GitLabie można tam widzieć, jak Jak są jakieś aktualizowane rzeczy, które mają pomóc w przyszłości temu, aby na tej sieci działo się więcej i prężniej i aby była bardziej dostępna i bardziej przyjazna dla wszystkich deweloperów. Tak samo budując sieć i Jack, z tego co słyszymy i widzimy, próbuje ogarnąć wszystko i okazuje się, że to nie jest tak, że sobie wypuścisz sieć od takiego ghost chaina, czyli sieć duchów, gdzie nikt nie może się podłączyć, nic nie można na niej zrobić. Jeżeli to ma być naprawdę produkt przyjazny dla temu, aby ściągał deweloperów, a razem z deweloperami użytkowników, a razem z użytkownikami kapitał, to wymaga to naprawdę przemyślanych decyzji i sporo pracy, konkretnej pracy, która w pewnym momencie nie zostanie, że tak powiem, jednym ruchem, kliknięciem hakera zniszczona w sekundę, bo to się właściwie dzieje. Mało tego, nawet ludzie, którzy pracują nad siecią z tobą, muszą być to zaufane osoby, które w pewnym momencie nie wykorzystają swoich możliwości i wiedzy, aby zrobić cokolwiek i wbić nóż w plecy. To jest, ja sobie nawet nie wyobrażam, jak ciężki to jest temat. Jak ciężki to jest temat. I mamy tutaj dwa różne podejścia, o których rozmawialiśmy wczoraj. Było świetne. Tutaj tak, jak tak przysłuchasz się i pominiesz ten taki szum w tym, że ktoś tam jeden drugiemu szpileczkę wbija, tutaj troszeczkę żartu, tu troszkę prawdy, tu troszkę czegoś tam i pominiesz to wszystko, to mamy takie dwa różne podejścia do tego samego tematu w sposób wręcz taki odmienny, aczkolwiek cel jest dosłownie ten sam, zbudowanie sieci, szukanie rozwiązań po innych sieciach, bo tak jak Lewin szuka tutaj w Polygonie, w tym, tam teraz na Solanie i tak samo pamiętamy, jak Richard szukał na Binance, na Binance, na czymś tam i na Ethereum i tak dalej. Widzimy, jak to wszystko się w pewnym momencie schodzi do jednego celu. A celem jest to, aby mieć idealnie dobry design, bulletproof, czyli taki nie do zhakowania, nie do zabicia oraz w tym samym czasie społeczność wokół tego, która, bo nic się nie stanie bez społeczności. Jeżeli mówimy o tym, co się wydarzy, gdzie jest, bo wszyscy patrzą, ok, i to jest ważne, wszyscy patrzą na cenę, ok, cena, cena, jaka cena, ale cena jest jakby odzwierciedleniem, taka powiedzmy długoterminowa cena, taka co się dzieje, co nie chwilowe świeczki, ale cena jest odzwierciedleniem właściwie tego, czy jest tam społeczność, czy coś się tam dzieje, a to jest odzwierciedleniem tego, czy design jest odpowiednio mocny.
poprawny. Nic tego nie rozwala, nie zachwiewa, nie, wiecie. I to jest wszystko jedno na drugim się, że tak powiem, buduje. Takie cała taka piramida z tych klocków i powstaje wreszcie jakiś sensowny budynek. A więc takie dwa podejścia, o których jeszcze mówiłem. A więc podejście jedno, ok, w ten sposób robimy to. I podejście drugie, w ten sposób robimy to. I te dwa podejścia, może jeszcze o tych podejściach sobie kiedyś pogadamy, ale widzę, że już mówię ponad 20 minut, więc nie będę to rozwijał. Obydwa podejścia są bardzo ciekawe i obie te sieci, jedna jeszcze nie wystartowała, druga dopiero co wystartowała, obie te sieci to są dosłownie, powiedziałbym, noworodki w świecie krypto. I jak to się rozwinie? To jest bardzo ciekawe. I tak jak powiedziałem, możemy sobie tutaj spekulować, mówić o cenie, pójdzie w górę, pójdzie w dół, będzie coś tam, będzie coś tam. To jest wszystko i wyłącznie spekulacja. Nikt tego nie wie. Ja tego nie wiem, ty tego nie wiesz, nikt tego nie wie, Rysiek tego nie wie, Jack tego nie wie. Nikt po prostu tego nie jest w stanie przewidzieć. Co jest w stanie zrobić, to jest tylko i wyłącznie najlepszą robotę, jaką może do tego, aby zrobić produkt, który jest absolutnie bulletproof i absolutnie przyjazny do tego, aby ściągnąć, tak jak mówiłem, deweloperów, którzy za sobą ściągają, budują różnego rodzaju aplikacje, co przyciąga ludzi, co przyciąga społeczność, a zarazem ze społecznością przychodzą pieniądze, a wtedy cena jest jakby już tylko odzwierciedleniem sukcesu danej sieci. Więc i najlepszym przykładem tego historycznie jest Ethereum. Kiedy patrzyliśmy na Ethereum, jak było po 5 dolarów, po ileś tam, aż wreszcie w pewnym momencie startują ICOs, jeżeli ktoś nie wie, co to jest ICO, Initial Coin Offering, a więc wszystkie te aplikacje różne, te rzeczy budowane na Ethereum i nagle rakieta w górę, totalny kosmos. Dlaczego? Ponieważ wszyscy się rzucili na to Ethereum. Tak to wyglądało. To by było chyba tyle na dziś. Chyba o tym wszystkim chciałem powiedzieć. Yeah. Dzięki za komentarze, dzięki za lajki. Jeżeli ktoś dotrwał do tego końca mojego odcinka, to dajcie mi znać i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć. A i pozaglądajcie do Mental Game, a więc Heksymalisty, tutaj on wrzuci wczorajszą rozmowę. Na razie, cześć.